Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pozytywny odcinek, ponieważ chciałbym wam podziękować za sto tysięcy wyświetleń łącznie na moim kanale. Nie sądziłem, że w ogóle kiedykolwiek mi się uda dobić do takiego poziomu, ponieważ sto tysięcy wyświetleń i do tego trzysta czterdzieści subskrybentów. No jestem trochę pod wrażeniem. Miałem plan, żeby na trzysta subskrypcji zrealizować jakiś fajny, ciekawy projekt. Natomiast przyznam się szczerze, nie sądziłem, że to tak szybko nastąpi i, i trochę mnie zaskoczyliście. Ja też trochę olałem, niestety w pewnym momencie olałem, no nie olałem, tak, no trochę miałem innych spraw na głowie, które ważniejszych do załatwienia niż kanał na YouTubie i dlatego też przez chwilę miałem takiego odcięcia się od tego świata YouTube'a i tak dalej. Mm. Natomiast co? Dziękuję wam bardzo za to, że udało nam się to zrobić w trzy i pół roku. trzy i pół roku, słuchajcie, to trwa i trzy i pół roku i mamy trzysta czterdzieści subskrypcji i sto tysięcy wyświetleń. Słuchajcie, jak ja to mówię, lecimy po dwieście, trzysta, pięćset, a potem po milion. Nie sądzę, żebyśmy kiedyś dobili do miliona, ale może kiedyś się w końcu uda, tak? Teraz z subskrypcjami, no lećmy potem tysiąc, po pięćset, siedemset pięćdziesiąt, tysiąc i lećmy z tym w górę, niech to się rozwija i prężnia i tak dalej. Słuchajcie, no. Z okazji takiej, że no stało się jak się stało i przy okazji zgrało się coś innego, no to niespodzianki są takie, że ruszam z kolejną serią z grubego remontu. Tak, i ta seria grubego remontu prawdopodobnie ukaże się w listopadzie. Listopad, grudzień też będzie podzielona tak jak rok temu, seria z remontu warsztatu. To teraz będzie tak samo podzielona seria z remontu czy z budowy nowego warsztatu. Tak, wiem, co roku się przeprowadzam, no niestety tak się życie poukładało. Nie moja wina, że też miałem nadzieję, że zostanę w tym pomieszczeniu dłużej niż rok, no ale no niestety tak mi się poukładało, że będę się musiał przenieść. No ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, tam będzie większa, tam będą większe możliwości, większa przestrzeń, niewiele, bo niewiele, ale będzie. I umożliwi mi to wejście na kolejne realizacje, które chciałem zacząć realizować. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!